Poseł Grzegorz Adam Płaczek, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, piękne słowa i to, że ktoś nazywa panią mecenas swoją Moniką, nie powinny wystarczyć, że ktoś zostanie rzecznikiem praw dziecka. Słyszymy, że poglądy światopoglądowe pani mecenas nie są ważne. Szanowni Państwo, przecież działamy w ramach swojego światopoglądu. To nieprawda, że pani mecenas wczoraj na komisji odpowiedziała na wszystkie pytania. Nie odpowiedziała. Na połączonych komisjach Edukacji, Nauki i Młodzieży oraz Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka zapytana pani mecenas powiedziała, że popiera tak zwane tęczowe piątki w szkołach. Jest to przerażające, że jedyny kandydat na stanowisko Rzecznika Praw Dziecka tak jawnie i bez większego namysłu popiera ideologizację najmłodszych obywateli w polskich szkołach. Naszym obowiązkiem nie tylko posłów, ale przede wszystkim rodziców jest ochrona naszych dzieci przed tego typu lewicowymi wymysłami, które mają olbrzymi wpływ na psychikę dzieci. Jako kandydat na Rzecznika Praw Dziecka, pani mecenas, powinna pani wiedzieć, że dzieci są niezwykle podatne na propagandę tak kolorowo przedstawianą przez środowiska LGBT. Tęczowe piątki? Oczekujemy, że Rzecznik Praw Dziecka będzie tarczą przeciwko ideologizacji naszych dzieci. Będzie robił wszystko, by do polskich szkół nie wchodziły środowiska i organizacje chcące zmienić umysły najmłodszych. Kandydatura pani mecenas na stanowisko Rzecznika Praw Dziecka to kandydatura seksedukatorów i cichego lobby LGBT. Mając w sercach przyszłość dzieci, stawiając opór lewicowej propagandzie, szanując jednocześnie naszą kolorową różnorodność, Konfederacja zagłosuje przeciwko tej kandydaturze.